Dzisiejsza misja, kochani, jest prosta. Otworzyć szkołę! I to niezwykłą szkołę, bo szkołę wojanków. Myślę, że jak najbardziej jest to do ogarnięcia. O, jakieś dzieciaki.
Byłem w tym sklepie i nie było wojanków. Ani jednego wojanka.
Powiedzmy, że ich nie widzę.
O, ma wojanka!
Nie, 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 dzieciaki, dzieciaki, spokojnie, spokojnie, nie bić mnie! Czy wy wszyscy jesteście naprawdę na te wojanki tak napaleni jak kot na suchary? Macie wojanka!
Wojanek! Mój, mój, mój!
Dobra, tego nie widzieliście. A przed sobą chyba mam budynek szkoły, o którym rozmawiałem z moim menadżerem. Stara szkoła. $50. Chyba mnie stać. No to co? Kupujemy! Zobaczmy, jak to prezentuje się w środku. Ja mam to doprowadzić do stanu użyteczności. Przecież tu jakieś ścieki wyleciały. Trochę śmierdzi mi ta robota.
O, ja cię kręcę, ale to była ciężka kupa.
Co ja cię kręcę? Co to ma być? Jaka ciężka...
Kim pan jest?
Kim pan jest?
A co pana to obchodzi?
Właśnie kupiłem tą szkołę, to wolałbym wiedzieć, kto tu spał.
O, to gdzie są moje pieniądze?
Jakie pana pieniądze?
No bo to mój dom jest, ja go nie sprzedawałem.
Jaki pana dom? Ja przed chwilą kupiłem to od gminy.
O nie, ja dzwonię na policję. A ma pan telefon?
Nie mam żadnego telefonu.
Zobacz w ekwipunku.
Co? Ty, rzeczywiście, to przepraszam, to w takim razie może pan sobie zadzwonić.
Halo? Mamo?
Ale pan numeru nie wybrał.
A, okej. Halo, mamo? Bo jakiś czerwony chłop kupił od nas szkołę.
Ale ja niebieski jestem.
Kim pan jest? Dlaczego pan do mnie dzwoni?
Co ten chłop gada?
Mama?
Jaka mama?
O czym oni gadają?
Pomyliłem numery, przepraszam.
Ale proszę mi oddać ten mój telefon!
Będę pod wieczór.
Jaki będę pod wieczór? To jest moja szkoła!
Do widzenia, do zobaczenia.
Nie, nie, do zobaczenia! Dlaczego mi się jakieś żule zalęgły w mojej szkole? Przydałoby się oszacować jakiekolwiek... Fuj! Szczur! Oszacować straty. Tu nawet są dziury w suficie. Czym ja mam to załatać? Zostawcie mnie! Zostawcie mnie! Zostawcie. Czemu mnie banda szczurów goni? Tutaj też jest dziura. Zostawcie mnie! Au! Jeszcze sobie nogi połamię. Jak to tutaj wygląda? O, mam nadzieję, że ten szkielet to nie jest żaden z byłych nauczycieli. Ogólnie ta klasa nie wygląda aż tak strasznie źle. Może jeszcze się dają ponaprawiać. Au! Czemu mnie ugryzłeś? Czemu tyle tutaj jest szczurów? Przepraszam bardzo. Muszę go pośledzić. Co on tutaj robi?
Pamiętajcie o pracy domowej!
Jaka praca domowa?
Ćwiczcie hej cosiek! To jest nasz spóźnialski!
Jaki spóźnialski? Przepraszam, co pan tutaj robi?
Nie twój zamyślał interes! I gadaj coś za jeden!
Ja jestem właścicielem tej szkoły!
Jakim właścicielem? Uszami rusz i znikaj już! To jest szkoła szczurów!
Nie, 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 to będzie szkoła wojanków.
Co? Do ataku!
No tak. A! Nie! Nie atakować! Zostawić mnie!
Mysie raz!
Zostawić mnie, szczury!
Mysie dwa!
Muszę chyba polecić po jakieś pułapki na nie.
Mysie trzy!
A!
Brać tu!
Zostawcie mnie! A! <laughs> A więc jesteśmy sklep psujeks, bo przy kasie już nie przyda się. Ewidentnie, przynajmniej ja tak ciągle mam. I trzeba znaleźć może coś na szczury i jakieś nowe mebelki, cokolwiek do tej mojej szkoły, żeby to ponaprawiać w miarę.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Ja tylko po mebelki przyszedłem.
Akurat się składa, bo mamy nową dostawę.
Właśnie widzę. Au! Czy pan ma problemy w sklepie ze szczurami?
Nie, to są moi przyjaciele.
Okej, uznajmy to za totalnie normalną rzecz. Idź stąd, szczurze! Paszą mi stąd! Paszli! Paszli! Okej, zestaw mebli szkolnych. Mam nadzieję, że tu wszystko się pięknie znajduje. Mamy jakieś książeczki kupione, takowe się na pewno w szkole przydadzą. Trzeba z czegoś się uczyć. Ja chyba już to miejsce opuszczam. Dlaczego są szczury na kasie? Zostało mi jedyne $50 i fajnie by było, jakby kogoś udało się zatrudnić jako nauczyciela. Przepraszam pana.
Dzień dobry.
Ja widzę, że pan tutaj wojanki pije.
Wie pan, wylali mnie z pracy ostatnio.
Wylali pana z pracy, mówi pan. A nie chciałby pan pracy jako nauczyciel w mojej szkole?
No wie pan, coś nie coś potrafię.
Coś nie coś pan potrafisz. Czy pan chciałby być zatrudniony za jedyne $50?
50 dolarów?
Tak, $50.
No jasne, że tak.
I zapłacone. No to co? Jutro widzimy się w pracy. Więc można troszeczkę umeblować i porobić jakieś małe dociągnięcia. Chociaż czy tu są dociągnięcia? Tu nie ma nic. No to będę miał się czym wykazać. Jedna tablica, na pewno parę stoliczków się przyda. Proszę, umeblowana ładnie klasa. Może zatrudnię jakąś sprzątaczkę, to wyczyści również te półeczki, a my lecimy dalej. O rany, tutaj padły normalnie jakieś mebelki z góry. Nieciekawie, więc weźmy je sobie ze sobą i ułóżmy je po prostu u góry. Cyk na pięterko. Wow, tu nawet ściany popękały. Nie wiem, czym to zalepię, ale mam nadzieję, że coś znajdę. A to chyba jest mój gabinet. Tak, aż tak źle nie jest wcale. Ale postawmy sobie tu jakiś telefonik i całkiem przytulnie chyba tu będzie.
Wojanki, wojanki, gdzie są wojanki?
Jakie wojanki? O, pierwsze dzieciaki! Jakie wojanki? Spokojnie, spokojnie. Idziecie na pierwszą lekcję i żadnych wojanków nie ma.
Dawaj wojanki!
Co tu się stało? Spada poziom zadowolenia?
Ale kupa z tego, kupa.
Nie, nie, żadna kupa, chodźcie na lekcję, będzie super tutaj do pana Piotra. Cały poziom zadowolenia spadł mi tylko dlatego, że nie mam w szkole wojanków. O, misja, zdobądź wojanki. No tak, jedno dotyczy drugiego, oczywiście. Co tu się dzieje? Czy chłop mi się włamał do szkoły? No tak, nie zamknąłem drzwi, a jak nie zamkniesz drzwi, to ci się ktoś oczywiście włamie.
O!
Co tu się wyprawia? Co?
Ja tylko pożyczam!
Jak to? Pożyczasz tylko skrzyneczkę, tak?
Tak, tak, tylko!
Coś nie sądzę. Odkładaj na miejsce, ale już!
No dobra, dobra.
Puszczę ci to wszystko w niepamięć, jeśli oddasz mi swój strój włamywacza. Mam pewną misję do wykonania.
No dobra, dam ci go.
No to już, wyskakuj z futerka. Ho, ho, ho! Czekaj, ty jesteś reporterem z naszej telewizji!
Nieprawda!
Jak to nie jesteś?
No nie jestem, bo jestem Grzegorz Brzęczyszczykiewicz.
Czekaj, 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 trzeba ciebie na policję!
W ostatniej chwili nie udało mi się okraść tej szkoły!
No i uciekł, ale co moje, to mam. Mam ubrany strój włamywacza. Mogę się włamać teraz do fabryki wojanków.
Okej, udało mi się dostać już pod fabrykę wojanków. I teraz robota będzie już jak z górki. Na pewno przy fabryce muszą być jakieś składy. Albo w jej środku. A tamten na co się patrzy? Mam nadzieję, że nie na mnie. Szybko do środka. Dobra, jesteśmy w środku. O, i są Chwila, to nie są wojanki, to są polonki. To nie o to mi chodziło. A tutaj? Są wojanki na pewno w tych skrzyniach, coś jest. Pustka, jak w głowach tych panów policjantów. Ale potrzebowałbym tego trochę więcej. O, ktoś tu wszedł. Trzeba się jakoś tu skitrać. Jest! Przeszedł. Dobra, spadamy stąd, tu ewidentnie nie ma magazynów. Ich tutaj jest jak mrówków. Mrówek. W sumie jeden pies, nie? Tu, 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 tu. On wlazł ze mną! Ale sobie polazł gdzieś. Straszą tylko otwierają te wszystkie drzwi. Ale nie ma tu wojanków. Ale ja po wojanki przylazłem, a nie po jakieś suche peje z octem. Co to są peje i co to jest ocet? Otóż to jest eureka! Mamy to! Istna żyła złota! Wreszcie szkoła będzie wyposażona w dobrą ilość wojanków. Świetnie, wręcz wybornie. Jakieś soki miętusie? To jeszcze nie teraz!
Co tu się dzieje?
Co to się dzieje? Nic się nie dzieje! Jestem w kościele!
Ale masz sztos ubranie, jak zebra, biało-czarne, biało-czarne, biało-czarne.
Tak, tak, jak zebra. To ja sobie stąd pójdę, bo jestem tylko i wyłącznie zebrą.
Okej, a gdzie kupowałeś tą koszulkę?
Wiesz co? Kupiłem w sklepie, który się nazywa W nogi, zanim się skapnął, że gwizdnąłem wojanki!
Łapcie go, golemy, łapcie go, to jest złodziej!
Da! Zdobyłeś wojanki! <laughs> I dostałem $500. Całkiem niezła misja. Jeżeli za kradzież płacą, to piękny to jest świat. Nie kradnijcie, ale możecie zostawić suba. I łapeczkę w górę też możecie zostawić. O proszę, mogę ulepszyć budynek szkoły za 100.
Subskrybujcie kanał Mięta!
Dokładnie! Nie wiem czemu, ale lubię tego małego. No to co? Chyba ulepszymy. No i taka szkoła to ja rozumiem. Z tego co widzę, mogę jej nadać jakąś nazwę za $50. No dobra, kupujemy. I nowa nazwa to Akademia Wojanków. Jak najbardziej adekwatne do tego, co my właśnie robimy. Rozbudowałem moją szkołę wojanków, a poziom zadowolenia stoi w miejscu. Dzień dobry, panie Wiesiu.
Dzień dobry.
O! Kolejna misja, proszę. Stwórz sklepik szkolny. Mały, ale może nie wąchaj śmietnika, co?
No ale to jest takie pyszne.
Masz wojanka i nie wąchaj więcej śmietników. Do craftingu już wojanki mam. A właśnie, rusztowanie by się przydało. O!
Kiedyś jak se pupę zbiłem, to chociaż bolało.
Tak, kiedyś to było, panie Wiesiu. Przydałby się jeszcze diament. To czeka mnie wyprawa do kopalni. Stara, opuszczona kopalnia pośrodku lasu. Totalnie bezpieczna rzecz. Więc słuchajcie, wchodzimy i zjeżdżamy starą, niebezpieczną windą w czeluści naszego minecraftowego świata. Poproszę na piętro -1. O! To zjeżdżamy. Ale tu jest ciemno. W sumie logiczne, jesteśmy pod ziemią, nie wziąłem pochodni. No to oczywista oczywistość, że będzie ciemno. O! Powolutku, na pewno jakiś się tutaj diamenciory za chwilę znajdzie. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, a diamentów nie ma wszędzie. Co? Cokolwiek Gdziekolwiek, gdzieś tam może coś jakoś, tu gdzieś. O! Tylko 3 małe diamenciory, nic więcej nam nie potrzeba. W zasadzie wystarczyłby mi jeden, ale jak dają więcej, nie będę narzekał. Diamenty w łapie i słuchajcie, wracamy na górę i jesteśmy. Szybka akcja, reakcja i wracamy do mojej szkoły wojanków. Teraz będę mógł sobie wykraftować potrzebne mi stoisko z wojankami. Dzieci, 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 halo! Spokojnie, proszę się nie bić.
Ale ona mi wojankę zabrała.
Nie możecie się bić, dzieci kochane.
Jeden sub to jeden wojanek od Mięty.
Dokładnie tak jest.
Jedna łapka to 10 wojanków.
Dobra, jedna łapka to 10 wojanków.
Będziemy bogaci.
Ale nie możecie się bić.
Dobrze.
Takim dyrektorem to ja mogę być. Bodajże tutaj jest nasza klasa techniczna, a jak jest klasa techniczna, to jest stół rzemieślniczy. A stół rzemieślniczy przyda nam się do tego, aby wykraftować sobie moje stanowisko. Przydadzą się dwa rusztowania, jeden diament to dosyć drogie stanowisko i oczywiście jeden wojanek. Oto takim sposobem mamy stoisko z wojankami. Idziemy je ustawić we właściwym miejscu. Voila! I mamy stoisko z wojankami. Odkładam troszeczkę tych rzeczy, które mi zostało. I będzie wszystko cacy. O! Matulu! Ile was tutaj się narobiło?
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Mam wrażenie, że wy tutaj wszyscy jesteście po wojanki. Zgadłem?
Tak!
Okej, każdy dostaje na razie po jednym. Dla ciebie wojanek.
O, dziękuję.
Zapraszam, zapraszam. I dla ciebie też będzie wojanek.
Dziękuję.
Co za różnica. I dla ciebie również będzie wojanek.
Dziękuję.
Ale czekaj, czekaj, ty już tutaj byłeś.
Mogę jeszcze jednego, proszę, subskrybuję kanał Mięty.
Subskrybujesz mój kanał?
Tak.
Wy też subskrybujcie, to dostaniecie wojanka.
Ale ja zostawiłam łapkę w górę.
Łapkę w górę? Tak! Dobra, to za łapkę w górę mogę dać jeszcze jednego wojanka.
A ja komentarz.
Komentarz? Zostawcie komentarz, napiszcie, jaki smak wojanka lubicie najbardziej. Może muszę porozdawać trochę wojanków, ale za to poziom zadowolenia wrócił na dobre tory.
24 tysiące wojanków później.
Siedzę tu od jakichś 12 godzin i rozdaję wojanki, czego pani chce.
Wojanka.
Proszę, wojanka! Ty czego chcesz?
Można jeszcze wojanka?
Nie! Nie można! Zamykam ten interes! Idę się wyspać! Dobranoc, zamykam was w tej szkole!
Wojanka!
Zostawcie mnie wszyscy! Nie! Co to jest tam za zgromadzenie narodowe pod moją własną szkołą? Przepraszam, panie Piotrze, co tu się w ogóle dzieje?
No, panie Mięto, ja już nie wytrzymuję z tymi dziećmi wszystkimi.
No ale co pan gada?
No, ja po prostu załatwiłem tutaj paru nauczycieli.
Aha.
Pan ma przeprowadzić casting.
No dobra, dobra, dobra. Dzień dobry.
Ja subskrybuję twój kanał.
O, to się ceni, to już pan ma tutaj +1 do rekrutacji. Za chwilę przeprowadzę z wami rozmowy kwalifikacyjne.
Dobra.
Zapraszamy pod piąteczkę, pan Piotr będzie was prowadził. Proszę pana, czy pan został zaproszony przez pana Piotra?
Pan Piotr.
Przed salę.
Piotr i Paweł, były takie sklepy kiedyś.
Były! Z szynką. Panie Piotrze, dopiero teraz niech pan zaprosi tego
Dzień dobry.
Dobrze.
Sam się zaprosiłem, witam.
Świetnie, to zapraszamy pana przed mikrofon, bo będziemy wszystko rejestrować. Proszę ustawić się przed mikrofonem.
No Jestem przed mikrofonem, nie rozumiem.
Pan jest za mikrofonem.
A!
Tak, proszę pana, a pan teraz jest obok mikrofonu.
No to niech się pan zdecyduje w końcu.
Pan teraz jest po prostu z drugiej strony mikrofonu, tu jest przód.
No dobra, już. Halo, halo, budowa wjeżdża! Budowa!
Proszę pana, nie budowa. Chciałem pana zapytać o pana kwalifikacje. Jest pan być może nauczycielem youtuberstwa, nauczycielem minecraftologii, albo, co najważniejsze, i tego szukamy, specjalistów od wojanków.
O, ja jestem specjalistą od wojanków.
Okej.
Pomarańczowy jest lepszy, tylko zawsze jak się go pije, to jest taki dziwny posmak.
No.
W gardle tak piecze z rana.
A to wie pan, to akurat być może jest od pomarańczy.
A tak naprawdę one są radioaktywne.
Co pan gada?
Wojan, proszę mnie nie pozywać.
Pana godność, bo nie zapisałem.
Akademia pana Kleksa.
Ja nie chcę znać historii powstania tego imienia, więc nie będę się dopytywał.
No to już panu mówię. Za górami, za lasami była...
Nie, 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 nie! Kilka chwil później.
Gadamy tu już od ponad godziny, a pan na dobrą sprawę nie powiedział mi najważniejszego. Jakby pan sobie poradził z sytuacją, kiedy dziecko przynosi do szkoły palionka zamiast wojanka?
O, wydalić ze szkoły!
O, to bardzo rygorystyczne widzę podejście, no ale...
I kablem od żelazka i potem żelazkiem.
Nie, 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 proszę pana, nie! To my na razie pana wyprosimy, za chwilę podamy jakieś wyniki, tak?
Jest! Wygrałem!
Wygrał pan sznurek i ogórek.
Zapraszam kolejnego, ciebie.
Dobrze, może niech się najpierw nam pan przedstawi, kim pan jest.
Umpa lumpa.
To jakby pan mi mógł powiedzieć, jaka jest pańska specjalizacja?
Minecraftologia.
Panie Piotrze. Chyba to pierwsza osoba, która odpowiedziała nam tak płynnie na to, co?
No, no.
Jakby sobie pan poradził, gdyby dziecko przyszło do szkoły i zaczęło kopać dirta patykiem?
O nie, to tak nie wolno. Zabieramy patyk, bierzemy dwa patyki, jedno drewienko i robimy łopatę.
Dobrze, to dziękujemy za tą krótką rozmowę. Za chwilę się do pana odezwiemy, proszę nigdzie się nie ruszać. Dajemy następną osobę.
Dzień dobry.
Dzień dobry, a przepraszam, czy pan nie jest za młody? A ile pan ma lat?
W tym roku będę miał 32.
Ty, on ma jakiś normalnie, nie wiem, na 14.
Nie, ja bym mu zaufał.
No dobra, pana godność, jak się pan nazywa?
Nie wiem, co musiałbym do mamy zadzwonić.
Piotr, czekaj, zanim weźmiesz następną osobę. Weź go wyrzuć ze szkoły, co?
Dlaczego?
Słuchaj, to dziecko było, on nie wiedział, jak się nazywa. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, dzień dobry.
Jak się pan nazywa?
Przemysław Siekiera, drwal.
Okej, to już wiemy. Jesteśmy w stanie ocenić po pańskim ubiorze.
Ale chwila, chwila, poza byciem drwalem jestem również youtuberem.
Okej, dobra.
Bo tak jak drzewo zawsze ktoś na mnie poleci.
To jakby pan mógł nam tutaj zaprezentować jakiś swój YouTube'owy talent.
Nie ma problemu.
Nie, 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 dobra!
Nie, nie, nie!
Ja już widzę, jakim typem pan youtubera jest.
<laughs>
My nie chcemy tutaj Mr. Beasta.
Dzień dobry.
Nareszcie trzeźwo myśląca osoba.
Nazywam się Emilia i jestem od youtuberstwa.
Ale pani nam nie wysadzi tej klasy.
Absolutnie.
Okej, dobra, dobra, dobra.
A więc dobrze, dzieci, mówię do was tak, jakbyście byli dziećmi.
Okej.
Do zmontowania filmu potrzebujemy komputera, chyba że was na to nie stać.
Mam pytanie.
Słucham.
Jakiego programu mogę użyć do montażu?
Programów jest bardzo wiele, zależy czy płatnego, czy darmowego.
A ja bym chciał coś darmowego.
No to mamy na przykład CapCuta.
Okej.
Ona zna się na rzeczy.
Wytłumaczyła, że nawet ja w to pojąłem. A to jest naprawdę nie do pomyślenia. Dobrze, drodzy państwo, mam dobrą dla pana wiadomość. Z racji, że nie ma nikogo lepszego, pan zostaje nauczycielem od wychowania wojankowego.
Jest!
Pani, moja droga, z racji, że nie było nikogo bardziej kompetentnego, pani zostaje nauczycielką youtuberstwa.
Świetnie!
A pan, niestety, ale to pan zostaje nauczycielem Minecraftologii w naszej szkole.
O, tak, umpa lumpa.
Okej, moi drodzy, pierwsza zaliczka poszła.
Pieniądze z komunii!
Jej.
Tak, nie, nie z komunii.
Dziękujemy, do widzenia!
Do widzenia.
Tak, do widzenia, ale mam nadzieję, że wrócicie. Ej, halo, poczekajcie.
Tak, na pewno!
Tak, tak.
Jasne!
Ej, ale wracajcie. Tak to człowiek może żyć wysoko, najedzony i za nic nie A nie, wróć, prowadzę szkołę. Tak, szkoła wojanków.
Panie dyrektorze!
Co się dzieje? Kto się drze?
Panie dyrektorze!
Co się stało? Nie, to ty znowu!
Byłem w toalecie i nie ma papieru.
Świetnie, nie ma papieru. Czekaj, ty nie jesteś tu w ogóle nawet nauczycielem. Dlaczego tu znowu przylazłeś?
Uczniowie uciekają ze szkoły!
Co?
Chodź, pani dyrektor!
Jak to uciekają ze szkoły?
No wracać już!
Ej, dzieciaki, co się stało?
Za co wam płacę?
Aha. Ty im nie płacisz.
Pewnie ukradły papier toaletowy.
Dobra, nieważne. Dzięki za informację, a teraz możesz sobie stąd pójść.
Już dobra, idę do toalety.
Nie, nie do toalety! Co się tutaj dzieje? No tak, Akademia Palionków, a poziom zadowolenia mi znowu spadł. Mogłem się tego spodziewać. Palion otworzył swoją własną akademię. Pokonaj konkurencję. To jest to, co lubię najbardziej. I mam już na to parę pomysłów. Mój ulubiony sklep, Psujeks. A więc potrzebujemy paru rzeczy do naszego małego sabotażu. Oj, dynamit się na pewno przyda, więc kupię z dwa staki. Kupię na pewno plakaty propagandowe, bo te się na pewno przydadzą. Ze szkoły weźmiemy jeszcze wojanki. I ostatnia rzecz, która jest najważniejsza. O proszę, moja tajna broń ostateczna, czyli przebranie Paliona. Podobne, co nie? Jestem już, słuchajcie, pod Akademią Palionków w moim niesamowitym przebraniu, w którym nikt mnie nie rozpozna. Jest wręcz idealne, co nie? Napiszcie w komentarzu, czy jest idealne. Jestem po prostu nie do rozróżnienia z oryginalnym Palionem. Jeżeli tak, to zostawcie suba i łapkę w górę i napiszcie ładnie tam w komentarzu. Wchodzę z buta. Siemano! Macie tutaj wojanki, mój ulubiony napój.
Chce pan kupić napój najlepszego youtubera?
Nie chcę kupić, ale mogę ci dać napój najlepszego youtubera. Bardzo proszę.
Proszę pana, niech pan tu zobaczy.
No myślę, że to rzeczywiście jest nawet lepsze od palionków, ale macie tutaj wojanki. Proszę, proszę, bierzcie, jedzcie z tego wszyscy. Tymczasem porozklejam parę plakatów propagandowych. Patrzcie, palion jest B, a wojanki nie. Myślę, że to na pewno będą hasła, które weżrą im się w ich małe główki. Ale mają ciemną tą salę gimnastyczną. Dobra, tutaj też walniemy parę. I jeszcze u góry parę plakacików. <gasps> Szybko, nie wiem, gdzieś tu.
Ej wy, do nauki!
Co to było?
No dobrze.
Dobrze, dobrze.
Ale by była akcja, gdybym mnie rozpoznał. Gdzie on jest? Jest gdzieś tutaj? <gasps> Szybka akcja, reakcja, idziemy stąd w inne miejsce niż oryginalny palion. Siema dzieciaki, dostaliście już mój ulubiony soczek.
O, Palio!
Palion!
Macie, macie soczek.
O!
Mój ulubiony nowy. Tutaj w kibelku też się parę plakatów jeszcze rozklei.
Halo?
Tak, słucham.
Możemy wojanki?
Jasne, że możecie wojanki. Pamiętajcie, że to jest nowy ulubiony sok paliona. Żadne palionki, tylko wojanki, tak?
A czemu jesteś niebieski?
Nie jestem. Po prostu jesteś kolorofabetą. Kogo tu nie ma? Nie ma. Idealna sala do wysadzenia jej. Nie będą mieli sali, no to nie będą mieli gdzie prowadzić lekcji. Proste. Więc cyk. I mnie tu nie ma. Mm. <laughs> Słuchajcie, robimy nowe przemeblowanie w naszej szkole.
Co pan zrobił? Możemy panu pomóc, panie Palionie?
Czy możecie mi pomóc demolować moją własną szkołę? Macie, rozwieźcie jeszcze parę plakatów.
O!
Moje!
Ej, no dawaj!
Oni się pokłócili o te plakaty!
Co to za bomba była? Co się odpalionowało? Szybko subskrybujcie Miętę.
<laughs> Dawać dzieciaki, tylko wojanki! I chodźcie za mną
Wojanki najlepsze! Wojanki!
do Akademii Wojanków szybko!
Tak, wojanki! Wojanki!
<laughs> Tak, tak, nic się nie zemścisz!
Jeszcze się zemszczę!
Pokonałeś konkurencję! Kasę i poziom szczęścia wywaliło poza skalę, wiecie co? Myślę, że koniec końców cała ta szkoła chyba nie jest aż tak zła. I nie mówię tu tylko o mojej szkole wojanków.
Wiemy, że odcinek ten jak budzik dzwonił, chcąc wam zaalarmować coś. Że film ten frazes krótki będzie bronił o treści, że ta szkoła nie jest zła na wskroś.
Bo dni w szkole są jak przygody, od nadmiaru ich bolą głowy. Czasem uciec przed nimi się chce, jednak w nich przyjaciół ma się. Bo dni w szkole są jak przygody, od nadmiaru ich bolą głowy. Czasem uciec przed nimi się chce, jednak w nich przyjaciół ma się.
Nie tylko książka, kartkówka czy test.
Prawdziwą wiedzą jest.